Hej, witajcie w dzisiejszym filmie. Zrecenzujemy zestaw z serii Lego Hidden Side. Zapraszam. Słuchajcie, tak jak mówiłem we wstępie, dzisiaj zrecenzujemy zestaw z serii Lego Hidden Side. To dokładnie jest to zestaw o numerze siedem zero cztery jeden dziewięć, Wrak łodzi rybackiej. No, zestaw ten kupiłem jakiś czas temu, także w końcu pora się nim zająć. Także ja Was zapraszam na speed build i za chwilę szczegółowo omówimy ten zestaw. Słuchajcie, zestaw mamy zbudowany i na pierwszy rzut oka naprawdę prezentuje się on bardzo dobrze. I myślę, że omawianie jego zaczniemy od figurek, które tutaj są naprawdę bardzo fajne. Także zapraszam Was na omówienie figurek. Słuchajcie, w zestawie otrzymujemy cztery minifigurki oraz dwie figurki zwierząt. I idąc od lewej mamy tutaj figurkę psa Spencera. Jak widzicie, jest to lekko taki piesek duszek. Bardzo fajnie on wygląda. I ciekawy w ogóle jest to odlew, więc bardzo fajnie, że dostajemy tutaj tego psa. Drugą figurką jest to oczywiście Jack. No jak wiadomo, w każdym zestawie prawie jest on taki sam. Jak widzicie, tutaj ma nadruk z przodu na torsie, na nóżkach. Z tyłu również ma bardzo fajny kaptur oraz czapkę, jest to jeden element. No i nasza figurka tutaj ma dwa wyrazy twarzy. Jak widzimy, z przodu taki lekko obojętny, uśmiechnięty trochę, a z tyłu jest przerażony wyraz twarzy. No i oczywiście nasza figurka tutaj ma telefon. Kolejną figurką jest to figurka Parker. Tak samo jak Jack, jest ona prawie w każdym zestawie. Też tu znajdziemy nadruk z przodu, na torsie, na nóżkach, z tyłu tak samo. Bardzo fajna czapka z włosami razem. I też ma dwa wyrazy twarzy. Z przodu widzimy uśmiechnięta, z tyłu trochę wkurzona. I tak samo dostaje telefon. Kolejną figurką jest to Jones Junior.
Jest to tutaj rybak, najprawdopodobniej syn tego kapitana. Jak widzicie, ma on przerażony wyraz twarzy, ale fajnie ten nadruk się prezentuje. Czapkę na głowie, no i nadruk na torsie. To oczywiście niestety on się trochę kolor różni niż na nóżkach, ale Lego już do tego nas przyzwyczaiło. I kolejna figurka, tym razem Kapitan Jones. Bardzo fajny pomarańczowy strój. Jest to sztormiak. Ma bardzo fajną czapkę kapitańską taką. Wyraz twarzy też bardzo taki fajny. No i nadruk tylko znajdziemy tutaj z przodu na torsie. Ale naszą figurkę oczywiście możemy zmienić w potwora. Jak widzicie, tutaj możemy zamontować fajne macki. Bardzo fajnie to wygląda. No i oczywiście głowę potwora. I ostatnia figurka, myślę, bardzo fajna. Jest to figurka krokodyla, albinosa, w takim popielatym kolorze. Bardzo fajnie to wygląda. Jest to oczywiście nowy wzór krokodyla, który znamy z serii Lego City. I ma on tutaj również fajne nadrukowane czerwone oczy. Także tak prezentują się figurki z tego zestawu. W zestawie oprócz naszej łodzi rybackiej otrzymujemy podstawkę oraz kajak. Myślę, że tu kajaka nie muszę za bardzo omawiać, jest to po prostu kajak w kolorze żółtym i otrzymujemy tutaj również wiosło. Ale za to więcej warto powiedzieć o samej podstawce, która naprawdę bardzo dobrze wygląda. Jak widzicie, na środku jest to jakaś skała, a po bokach roślinność. Wygląda to trochę jak jakiś teren taki bagnisty, bardzo fajny. Jak widzicie, tutaj sporo liści mamy, szczególnie z lewej strony bardzo fajnie zostały one tutaj zamontowane. Widzimy również jakieś korzenie na przykład. I po środku jest skała, która się otwiera. A jak ją otworzymy, wyskakuje tutaj potwór. Bardzo fajne są tutaj te oczy, bo są to nadruki. Ciekawie to wygląda, w ogóle cała ta paszcza. No i ciekawe jest właśnie to, że możemy ją zamknąć i nie widzimy wtedy tego potwora. No i oczywiście na naszą podstawkę możemy przyczepić naszą łajbę. Wtedy musimy ją rozdzielić na dwie części i tak to się wtedy prezentuje. No i w zestawie oczywiście główną budowlą jest łódź rybacka, która jak widzicie z przodu po naklejce nazywa się Maria.
Jest w bardzo ciekawych kolorach, taki zgniła trochę zieleń z brązowym, ciekawe połączenie. Też ten cały spód jest niebieski, też fajnie to wygląda. No niestety mamy tutaj bardzo dużo naklejek, które dosyć ciężko się nakleja, szczególnie te na szybie. Jak widzicie, tutaj Lego nie chciało nam dać nadruków niestety. A szkoda. No i może przejdźmy do samej łodzi. Tutaj szczególnie warto powiedzieć o kabinie, bo dosyć ciekawie została zbudowana. Jak widzicie, tutaj z przodu ma komin, taką rurę wydechową. U górze, u góry znajdziemy jakiś radar oraz antenę. Tutaj w środku mamy jedyny nadruk. Jest to nadruk tego komputera. To druga na, drugi nadruk niestety to nie jest, tylko jest naklejka. Te zegary, co widzicie w tle. Mamy tutaj oczywiście kierownicę, która trochę tak słabo wygląda. Mogli to jakoś inaczej wymyślić, to koło sterowe. Z tyłu tutaj mamy oczywiście element, który zmienia nam kolory w aplikacji, ale tutaj nie będę Wam pokazywać tej aplikacji, bo już na wielu recenzjach było to pokazane. Tutaj jest to też również użyte jako element silnika. Tutaj z tyłu jakiś wywietrznik. Obok znajdziemy również skrzynię tutaj z naszym połowem. Jak widzicie, mamy tu dwie ryby oraz niby krewetki. Niezbyt to ciekawie wygląda, ale fajnie, że coś tutaj Lego zastosowało. No i po bokach łodzi tutaj mamy fajne barierki, czarne koła ratunkowe. Także łajba naprawdę bardzo fajnie wygląda. No i jest to dosyć tani zestaw, także fajnie, że za stosunkowo niskie pieniądze możemy zdobyć taki fajny set. Podsumowując, zestaw Lego Hidden Side siedem zero cztery jeden dziewięć Wrak łodzi rybackiej jest naprawdę bardzo fajnym zestawem, szczególnie pod kątem minifigurek. No, o figurce krokodyla to już nie wspomnę. No i bardzo fajne, że ten zestaw jest stosunkowo tani, także możemy tutaj, szczególnie jeszcze jak w jakąś promocję wejdziemy, tak jak tutaj ja ten zestaw kupiłem bodajże kiedyś w promocji w Carrefourze. Także bardzo fajnie. No i cieszę się, że znalazł się on w mojej kolekcji, bo naprawdę jest godny uwagi. A na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia.